No ona jest tapu. Mikołaj, kopa ci za. Wywalaj mi z tym! Dobre, stapuje. Co ty masz do niego? <laughs> Pyzo! Lepszy jest. No, no, no widzisz? Ty kurde, co ty? Nie możesz się pogodzić, że ktoś jest od ciebie lepszy? <laughs> No dobry jest, no klep się z nim. E, coś, co orasz, klep się. Czekaj, streama obejrzę. <laughs> Co streama wyłączyłeś, Murzynie? Lew, wiesz co lewy jedynie tej edycji Craftstara zrobił? Pyzoch.